Ja pierdolę, od 11 bomba atomowa. Legitnie. Ja pierdolę, pentakill! Prawie?
Taka jewalnia w całym internecie. JB!
Ło, kurwa, fantazm! Co to kurwa było? Ja pierdolę, jaka maszyna. Ale on nie skończy gry chyba, bo nie ma 3 obrażeń.
Mamy panowie! Grać, grać, kurwa!
Let's go! Witamy kusiciela!
Esa!
Kaseko!
Brawo!
Dalej wisisz nam soty z ostatniego wyjazdu z Mara, nie zapominaj, nie zapominaj, ty kolejeczki.
Dobra, wychodzę, wychodzę! Pierdolą głupoty! Nie ma co u nich siedzieć! Gadają jakieś kocopoły! Nie słuchaj!
Szotów nie dajemy!
Szoty, przestań!
Kurwa! Nie! No kurwa no! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Skończył grę, nie?
Jebać tą małą dziewczynkę! <laughs> Kasiarka! <laughs>
No czemu my nie możemy, kurwa, no rzucić stuna! Bo jest CC. Jak kurwa CC? Na kim ma CC? Kurwa, na szmacie chyba swojej, no. Czy może podejść? Może podejść tym bardzikiem, ze Swiftesami rzucić, zakurwić i byśmy zabili. Jeden za jednego zrobimy chociaż. No nie mogę, kurwy useless, kurwa. Jeden troll, drugi kurwa troll, trzeci troll. Nie da się grać tej gry, kurwa, nie da się grać tej gry zajebanej.
To nie jest zawsze tak, że Bruce jest pazerną szmatą na pieniądze. Czasem on jest nieporadny, albo źle kmini, albo no robi głupie rzeczy. Nie, nie. Czasem to jest kwestia głupoty.
Oj, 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 oj! O, nice flash. Oh, baby! What the fuck? What the fuck?
Kurwa, dosyć. Hejt napierdolnego kurwa Czegata. Człowiek się stara, człowiek napierdala. Zawsze praktycznie linia jest wygrana, kurwa. Zawsze jest jakiś kurwa prio. Nic, kurwa, nic z tego nigdy nie wynika. Albo jest botem rozjebany, albo jest 5 lepiej zlifowany ktoś. Człowiek ma dosyć, kurwa, człowiek ma dosyć. Dzisiaj cały dzień gram do bota, człowiek cały dzień gram do bota, kurwa.